Pani Marszałek, Wysoka Izbo. Tak naprawdę na te zapisy prawne czekaliśmy 3 dekady. Gdyby one powstały wtedy, kiedy ja jeszcze w tej Izbie mówiłem 25 lat temu i wzywałem do takich zapisów, nie mielibyśmy dzisiaj wielu dylematów. I wtedy już pomoglibyśmy państwu ukraińskiemu wyzwolić się z nazizmu, z tej brutalnej po prostu przeszłości. Musimy sobie powiedzieć jasno, bo bardzo często nie doprecyzowujemy tutaj skali tego, z czym mieliśmy do czynienia. Szanowni Państwo, ukraińscy naziści wymordowali ponad 600 tysięcy obywateli polskich. 10% polskich strat osobowych w II wojnie światowej. Ponad 400 tysięcy Żydów. Kilka lat temu Uniwersytet Jagielloński wydał książkę OUN, UPA i zagłada Żydów. Ponad 1000 stron. Dwudziestu kilku naukowców z całego świata opisało skalę zbrodni na obywatelach polskich narodowości żydowskiej. Między 150 a 200 tysięcy Polaków zamordowanych. Ponad 50 tysięcy Ukraińców, Rusinów i innych narodowości. Proszę Państwa, my mówimy o odpowiedzialności za 10% strat osobowych obywateli polskich, państwa polskiego. To nie można tak sobie gdzieś tam na boku odkładać. Dzisiaj buduje się pomniki. Próbuje się odnawiać pomniki sprawcom Holokaustu, sprawcom ludobójstwa. Proszę Państwa, w latach 90. w Polsce powstało mnóstwo pomników ku czci właśnie bandytów i zbrodniarzy. Sam uczestniczyłem w działaniach, które likwidowały te pomniki. Upominałem się 25 lat temu o ich likwidację. W Hruszowicach zlikwidował wójt pomnik, gdzie później Ukraińcy domagali się ekshumacji. Okazało się, że tam nie leży ani jedna osoba. I jeżeli dzisiaj rząd Tuska negocjuje z Ukraińcami jakiekolwiek pomniki, już nie chodzi o kontekst historyczny, muszą być ekshumacje. Musi być sprawdzenie, kto tam leży, nie tylko przez usłużnych polityków.
Historyków, przepraszam. Ale trzeba sprawdzić, kto tam leży. Dlaczego? Bo dziesiątki tysięcy ukraińskich policjantów w służbie niemieckiej przez kilka lat okupacji brało udział w Holokauście i masowych mordach Polaków. Oni wszyscy później trafili do OUN-u i UPA. To są ci sami ludzie. To są ci sami ludzie. I mieliśmy do czynienia z sytuacją, gdzie w 1945 i 1946 roku były 3 napady na Birczę. Kto bronił Birczy? Byli żołnierze AK i BH, samoobrony i żołnierze Wojska Polskiego, a wśród nich byli żołnierze 27. Wołyńskiej Dywizji AK. A kto atakował? Bo sprawdzałem, w 100% wszystkimi dowódcami byli nie SS-mani, byli policjanci, byli żołnierze Wehrmachtu. I ci, którzy mordowali, ci, którzy 3 lata wcześniej w Starej Birczy w jednym akcie wymordowali 700 Żydów. I my musimy o tym jasno mówić. To jest to dziedzictwo i dlatego tutaj mówię, że na grób nieznanego żołnierza powinna wrócić tablica z nazwą Bircza. I to jest po prostu bezwzględne. Szanowni Państwo, tutaj oczywiście trzeba wprowadzić kilka poprawek. Ja sam napisałem kilka książek, dziesiątki artykułów i tylko na Pogórzu Przemyskim napisałem bardzo duży artykuł, gdzie na podstawie tylko dokumentów pokazałem, że jeszcze w 1948 roku doszło do kilkudziesięciu napadów band ukraińskich. W 1948 roku. I to jest to dziedzictwo. I na to dziedzictwo przez 30 ostatnich lat na łamach naszego słowa, czasopisma Związku Ukraińców, oni się gloryfikują to wszystko. Proszę Państwa, pomnik w monastyrze nie może powstać, zanim nie będzie badań, kto tam leży, bo dokumenty świadczą, że to są ci, którzy mordowali Żydów. Na samym Lubaczowskim ponad 1600 osób zamordowali, a tysiące Żydów, Polaków i Żydów, a tysiące zaprowadzili do obozu po prostu w Bełżcu i w innych miejscach. Popieramy w pełni tą ustawę i po prostu tylko prosimy o pewne